Widzowie, wyobraziłem sobie coś bardzo ciekawego. Choć nie wiem, czy to zaakceptujecie, ale bardzo chciałbym coś wam mianowicie powiedzieć. Ale wkrótce być może będę jakimś chyba... Mm, chociaż nie, będę chyba być może drugim Polakiem, który będzie miał do każdego brawlera skiny. A z tego powodu, że tak, do Byrona mi brakuje, Groma,
Try some snake oil extract. It was written on your forehead.
Meg. Do Ifa będę miał, ale raczej nie, nie będę nim grać, bo spikusiowy w If jest po prostu taki...
How do you like your
W sumie nie wiem, no, jeszcze za średni. Więc tak, Byron, Meg, If, Grom i to chyba tyle. Czekajcie. Chyba tak, tak, bo do Rosy jak widzicie mam.
time to blossom?
Major Rosa jest w sumie fajniejsza. Nie wiem, czy kupić tę modliszkę, chociaż w sumie...
Weed 'em and reap.
No, jest średnia, ale raczej chyba jej nie kupię. Może. Jest w sumie nieco ładniejsza od, wiecie, od tej, od tej strasznej.
Flower power!
Jeśli chodzi o to. W sumie nie wiem, jaką bym dał ocenę. Chyba siedem albo osiem. W sumie, jakbyście chcieli jedno wiedzieć,
Money, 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 money.
to naprawdę już wkrótce zbliżam się do kolekcji, tylko pewnie Byrona będę miał bez skina, jeśli chodzi o to. W sumie mnie to bardzo zastanawia. Ponieważ, kochani, jest dziesięć dni do końca sezonu, a jeszcze rekordu nie wbiłem. Coś trochę idzie mi dobrze. I patrząc na to, że Mindpro jest prawie tutaj, to przysięgam, że on, przysz-, że on za jakiś rok będzie miał tyle. Serio. Jeśli, byczku, obejrzysz ten film, to chociaż daj mi jakoś odpowiedzieć. Może filmem. Bo nie, nie wyłączę YouTube Kids. Po prostu dlatego, że spodziewam się komentarzy bardzo negatywnych, nie tylko z powodu mnie i tego, ale wiecie dlaczego. Mindpro by na pewno wam, wam to powiedział. Ale w sumie nie, nie wyłączę YouTube Kids po prostu. Dlatego po prostu może w komentarzach mi Mindpro odpowie, jak mu napiszę o tym. Ale szczerze, do Griffa jest to w sumie bardzo fajny skin.
Hey! It was written on your forehead.
Dziwicie się jeszcze, dlaczego do Groma nie mam, choć mówiłem, że kupię. No to to dlatego, że prawdopodobnie powiem ciekawostkę, że być może Supercell w przyszłości zrobi tak, ponieważ ja w ogóle nie wiem, dlaczego Bunny Grom się pojawił pierwszego marca. Choć wiel-, do Wielkanocy, wiecie kochani, są jakieś trzy tygodnie.
I właśnie mnie zastanawia dlaczego. Po prostu. Mi się wydaje, że czasami to jest bug. I prawdopodobnie kiedyś tak zrobią, że mogą cofnąć komuś to. W sumie nawet nie wiem, czy mogliby tak zrobić. Chociaż ostrzegam mojego byczka MinePro. Gdyby tak zrobili, to oj, chyba nawet... Ja nawet nie wiem, czy zrobiliby tak, że komuś cofnęliby skina, jeśli się okazało, że naprawiliby bug wczesnego wyjścia Groma paniego. Teraz go widzę nieco rzadziej. Natomiast od trzech dni aktualizacji był tutaj trzy razy w tym sklepie. Trzy razy był. Że czasami go widuję, ale jestem pewny, że to bug. Jeśli chodzi o piratów, to mam tylko tych dwóch, których kupiłem w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I w sumie nawet nie mam pomysłu na odcinek. Natomiast w moje urodziny może będzie coś ciekawego. W sumie. Jeszcze tego mi nie wiadomo. Ale jeśli bym szczerze powiedział,
Another day, another dollar.
to chyba mi się przejęzyczyło wobec tego filmu MinePro. I szczerze,
Yeah.
prawdopodobnie mam dla-, od niego trochę więcej skinów. Może. Może dlatego szczerze, że, że po prostu, że on nie przegoni mnie z powodu tego, że takiego ładnego skina do Griffa. Jeszcze też naprawili jedną rzecz, a mianowicie skin do Griffa ma nowy odgłos ataku.
How may I help you?
Posłuchajcie. Zmienili to. Jak słyszycie, jest to bardzo fajny odgłos.
Refunds for everyone!
Też odgłos ulta. Jest w sumie bardzo fajny. Szkoda, że go MinePro nie kupił, ponieważ nie spodziewałem się, że on, że, że on będzie miał takie f-, ładne coś. No i w sumie to tyle, no. Może jak będę miał, nie wiem. Wiecie, po prostu nie chcę włączać komentarzy z powodu tego, że wiem, że będę traktowany jak zbrodniarz za to, co zrobiłem i przysięgam, że jest mi po prostu za złe. I tyle. Więc to tyle, co miałem nagrać. Nie wiem, ile będzie filmów kompilacji, ale możecie policzyć. Wiem, że ten ostatni będzie u-, urodzinowy, to ten będzie bonusowy, więc będzie ich jedenaście. Więc trzymajcie.